R T S-y to gatunek, który grałem od dziecka praktycznie i naprawdę potrafił przynieść mi niesamowitych emocji. Zasiadywałem się w kafejkach i ogrywaliśmy StarCrafta jeden i ogólnie jestem wielkim fanem StarCrafta jeden i dwa. I troszeczkę odczułam brak takich strategii, a na StarCrafta trzy na razie chyba nie ma co liczyć. Ale na szczęście na horyzoncie pojawiło się coś, co może chociaż częściowo wypełnić tę lukę. Tempest Rising. Czym właściwie jest ta gra? Jakie są jej założenia i jakie mam wrażenia po ograniu wersji demonstracyjnej? O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym materiale, a wy zostawcie łapkę w górę, suba i napiszcie w komentarzu, jak podoba wam się taka troszeczkę, e, takie troszeczkę nowe podejście do materiałów na kanale. Tempest Rising to klasyczna R T S-owa rozgrywka, która bardzo czerpie inspirację z największych strategii lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, głównie takich jak Command and Conquer. Stawia na dynamiczną, taktyczną walkę, w której budowanie bazy, zarządzanie jednostkami i ekonomia odgrywają kluczową rolę. Akcja gry osadzona jest w alternatywnym, współczesnym scenariuszu wojennym, gdzie do dyspozycji mamy trzy unikalne frakcje. Każda z nich oferuje zupełnie inne podejście do walki, ekonomii, co sprawia, że gracze mogą dostosować styl gry do własnych preferencji. Demo gry oferuje nam po dwie misje kampanii i już na samym początku widać, że twórcy zadbali o odpowiednią oprawę. Gra rozpoczyna się statyczną, ale dobrze wykonaną scenką dialogową, która wprowadza nas w świat przedstawiony i fabularne tło naszej misji. Następnie zostajemy wrzuceni do klasycznego pierwszego etapu w tym gatunku. Mamy do dyspozycji niewielką grupę jednostek, eksplorujemy teren, zaliczamy kolejne punkty kontrolne, stopniowo przejmujemy bazę wroga, co pozwala nam poznać mechaniki budowania struktur, rekrutowania jednostek i zarządzania surowcami. Pod względem tempa rozrywki Tempest Rising jest nieco wolniejsze niż StarCraft dwa, do którego jestem przyzwyczajony. Nie jest to jednak wada żadna, gra wyraźnie czerpie inspirację z Command and Conquer, w którego ja żadną część nigdy nie grałem, muszę się przyznać, więc pewnie te rozwiązania są dla mnie czymś nowym. Znajdziemy tutaj chociażby możliwość niszczenia beczek, by wysadzić barykady przeciwnika, naloty z minami, zrzuty zaopatrzenia, czy mechanikę przygważania żołnierza, jak na przykład w Company of Heroes, co dodaje takiej to troszeczkę taktycznej głębi i trochę urozmaica walkę. Ale mimo wolniejszego tempa obie misje mi dostarczyły sporo frajdy. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj warstwa audio. Muzyka przypomina klimatem utwory z Dooma, co świetnie buduje atmosferę. Eksplozje i odgłosy wystrzałów z dział czołgów również robią wrażenie, dodając rozgrywce odpowiedniego ciężaru. Pewnym minusem jest tu jednak zachowanie jednostek, które nieco różni się dla mnie od tego, do czego przyzwyczaił mnie StarCraft.
To jednak może być kwestia gustu, a fani Command and Conquer prawdopodobnie nie będą mieli z tym problemu. Mówię prawdopodobnie, bo nie wiem, czy w Command and Conquer tak właśnie było. Demo oferuje również tryb Skirmish, który pozwala potrenować walkę z botem, a to dobry sposób na zapoznanie się z, mechanik- z mechanikami gry przed jej pełną premierą. A zbliża się ona wielkimi krokami. Tempest Rising zadebiutuje już dwudziestego czwartego kwietnia, więc jeśli jesteś fanem klasycznych R T S-ów, no to warto dać temu demu szansę. Podsumowując, Tempest Rising to produkcja, która może okazać się świetnym powrotem do klasycznych strategii, a jednocześnie zaoferować kilka nowych rozwiązań. Jeśli brakowało Wam dobrego R T S-a w starym stylu, warto zainteresować się tym tytułem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Tempest Rising, czy planujecie zagrać, czy planujecie kupić. A jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o strategiach i grach hack and slash. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach.